Siema! Dochodzi godzina jedenasta. Na spontanie jadę tutaj do nas na parę godzin posiedzieć. Może jakiś karpik, może coś innego. Dwie wędki na metodę. W metodzie karmel i morwa. Także posiedzimy parę godzinek, niedziela, zobaczymy. Do Holandii dopiero w drugiej połowie września. Po drugiej szczepionce. Są testy. Wjazd do Niemiec z Holandii jest kwarantanna. Także nie będę ryzykował. I po czternastego września Holandia, nocka, jedna wędka na karpia, jedna, jedna na sandacza, na trupa i będziemy siedzieć. A teraz jadę do siebie. Na parę godzin rozstawię dwie wędki na metodę. Jakaś kulka, orzech tygrysi szesnaście milimetrów albo jakiś ananas. Popróbujemy. Pogoda jest piękna, dwadzieścia dwa stopnie, ciśnienie tysiąc trzy hektopaskale. Nie za wysokie. Także nie ma co siedzieć w domu, trzeba jechać.
Jeszcze nie, jeszcze nie wierzysz, naprawdę on dla ciebie jest. Kto dziś prowadzi? Nie pytaj, przecież dobrze wiesz, tylko spokojnie. Wyluzuj, mała, mam taką prośbę, żebyś bardzo nie szalała. Wiem, jak to lubisz, więc na przejażdżkę.
Spalanie na autobanie po trasie sześć i siedem. Spalanie bardzo ładne, ale na mieście się zaraz do siedem dziewięć podniesie.
Tylko nie jedź znowu dwieście, bo wieście nie chcę spędzić nocy tej w areszcie. Bez trzymanki jazdę lubi każdy z nas, lecz upewnij się, czy masz zapięty pas. Tylko nie jedź znowu dwieście, pomyśl, chociaż wiem, że sprawdzisz się w tym teście. Kiedy mówisz, że się żyje tylko raz, z automatu jeszcze mocniej wciskasz gaz.
Wieje wiaterek południowo-zachodni, dość porywisty, ale jedziemy, zobaczymy. Także zapraszam znajomych do grupy Wędkarstwo w Niemczech, Łowca T V, na YouTube Łowca T V, na mój profil, do suba, do subskrypcji i łowimy.
Tylko nie jedź znowu dwieście, bo nie chcę spędzić nocy tej w areszcie. Bez trzymanki jazdę lubi każdy z nas, lecz upewnij się, czy masz zapięty pas. Tylko nie jedź znowu dwieście, bo chociaż wiem, że sprawdzisz się w tym teście. Kiedy mówię, że się żyje tylko raz, z automatu jeszcze mocniej wciskasz gaz.
Brat Michał wczoraj w Holandii na spontanie w dwie godziny wyciągnął sześć, sześć sztuk okonia. Okoń nie, da, nie za duży, dwadzieścia trzy trzydzieści centymetrów, ale fajnie. Także my też jedziemy, zobaczymy, co się da dzisiaj złapać. Szału nie oczekuję, to jest kwestia trzech czterech godzin, jak sobie posiedzę, rozłożę graty i zobaczymy. Sylwester na warcie wyciągnął małego leszczyka i okonia. Tam patrzę na tej warcie, też szału nie ma. Tam jechać to siedzieć konkretnie tydzień. Tak jak Sylwek parę godzin, czy jedna nocka niepełna, to nie ma sensu, nawet szkoda się rozwijać. Także myśmy w Holandii co? Połowili same leszcze ostatnio w tamtym tygodniu. Dwa odjazdy lina. Jeden odjazd niezacięty. Także teraz próbujemy w połowie września, drugiej połowie września pojechać jeszcze na dwie nocki. Jedną wędkę na sandacza, na trupa, drugą wędkę na karpia, na jakąś kulkę o wielkości minimum dwadzieścia dwa milimetry. Mniejsze kurki atakuje leszcz, ciągnie wszystko, jak odkurzacz. Także co, ja kończę. Nie będę rozwijał tematu na razie. Widzimy się nad wodą, hejka.